Cześć, witam Cię na moim kolejnym poradniku do gry Enshrouded. Ja jestem Nazgul i dzisiaj pokażę Ci kilka trików, kilka sposobów odnośnie kształtowania terenu. Pokażę Ci, w jaki sposób wyrównywać teren, w jaki sposób kopać różnego rodzaju tunele, baseny, oczka wodne. Teraz po aktualizacji z wodą jest to przydatne. Pokażę Ci też, do czego służy motyka, kilof i oczywiście najważniejsze z narzędzi do kształtowania terenu, czyli młot budowlany. Niech nie zmyli Was jego nazwa i główne przeznaczenie, no bo służy wiadomo do budowy, tak? Ale jest tutaj najlepszym narzędziem do kopania i wyrównywania. Ale do tego przejdziemy pokrótce. Pierwszą rzeczą, którą chciałem Ci pokazać, to będzie jak sobie wyrównać teren pod budowę w najprostszy sposób. Otóż możesz użyć do tego motyki, chyba nie można jej używać, jeżeli nie ma płomienia, więc my sobie ten płomień zbudujemy. Ok. Ja sobie ten płomień postawię w tym miejscu. Bardzo mam oddaloną kamerę, nie wiem dlaczego, zaraz się dowiem. Pierwsze narzędzie, motyka. W teorii można sobie nią najpierw wyrównać teren, a później zacząć już na tym równym terenie budować fundamenty. Wtedy nic nie będzie Wam wystawać, nic nie będzie Wam przeszkadzać, ale ja w ten sposób tego nie robię. Ja robię to w sposób inny. Ja sobie to wyrównuję fundamentami. Otóż wykorzystuję sobie do tego celu młot. Biorę sobie na przykład taki oto fundament. O, tutaj muszę się poprawić i podkreślić, nie jest to fundament, tylko sufit. I robię to celowo. Już w którymś filmiku o tym mówiłem. Jako fundamentów używam sufitów, ponieważ jak widzicie teraz ten sufit kosztuje mnie tylko 64 materiału. Jak go tutaj wybuduję, ja sobie tutaj taki obszar roboczy wyznaczę. Jak go tutaj wybuduję, to mnie to kosztuje tylko 64. No i każdy z tych bloków, no i podłoga jest zrobiona. Jeżeli to samo chciałbym zrobić z fundamentem takim prawdziwym, to mnie już to kosztuje 256 za każdą pojedynczą sztukę.
Więc tak, budujemy sobie sufity zamiast fundamentów. Jeżeli chodzi o to, że masz nierówny teren i chcesz sobie coś wybudować, na przykład tutaj budujesz jeden fundament, budujesz drugi, kolejny stawiasz tutaj, no i powiedzmy, że w ten sposób. I jeszcze jeden gdzieś tam pod trawą. No i ta trawa ci przeszkadza, prawda? Sposoby są różne. Motyka chyba tutaj się w ogóle nie sprawdzi, coś mi się tak wydaje. Można by było próbować nią obniżyć teren i tak dalej, pobawić się tu, ponaciskać, ale ja tego nie stosowałem nigdy, więc nie będę się teraz tu zagłębiał. Ja sobie robię w sposób taki, że biorę sobie młot budowlany, w tym przypadku już biorę właśnie fundament, kładę go tak, żeby nie ingerował mi w te poniżej, tylko żeby stał na nich. Buduję sobie taki fundament, jeden, drugi, tam gdzie mi przeszkadza. No i teraz nasz wybudowany fundament, tutaj jeszcze troszeczkę wystaje, też wybuduję. Nasz wybudowany fundament wypiera teren, który jest pod nim. Więc teraz już tutaj terenu nie ma. I po prostu prawym przyciskiem myszy sobie wyburzamy te fundamenty. Proszę bardzo. I to, co nam przeszkadzało, już zniknęło. Zanim przejdziemy dalej do równania i kształtowania terenu, pokażę Ci, do czego motyka zdecydowanie lepiej się sprawdzi i do czego naprawdę warto ją używać. A mianowicie motyka ma jedną wspaniałą cechę, że pozwala nam rozciągać bloki terenu, które sobie wybudujemy. Na przykład możemy sobie zrobić ziemia krainy wiosny, możemy sobie zrobić... Gdzie mamy motykę? Tutaj jest motyka. Jeżeli mamy tutaj ziemię z krainy wiosny i lewym przyciskiem myszy zaczniemy ją rozciągać, to bez kosztów żadnych dodatkowych materiałów, no rozciągamy sobie ten teren. Możemy to robić z najróżniejszymi obiektami terenu. Na przykład może to być również kamień. Wchodzimy sobie i rozciągamy ten kamień. No oczywiście ziemia z krainy wiosny i kamień nie są jakieś wybitnie wartościowe, ale jest tutaj coś takiego jak gleba uprawna i jest też gleba użyźniona, która jest stosunkowo droga. Więc zamiast budować sobie każdy poszczególny blok tej gleby i wydawać materiał na to. Możemy sobie po prostu jeden taki blok postawić i za pomocą tej motyki możemy rozciągać go tak naprawdę w nieskończoność, na ile pozwala nam płomień. Ta użyźniona gleba uprawna jest lepsza od zwykłej, nie wiem o ile razy, ale szybciej na niej rosną roślinki, więc warto ją stosować. Jeżeli sobie rozciągniemy na dużej powierzchni taką glebę, możemy sobie sadzić i jakieś roślinki spożywcze, i również drzewa, żeby mieć materiały takie jak drewno czy żywica. Można rozciągać też takie obiekty jak drogę na przykład. Ja jej tutaj nie mogę wydobyć akurat, tylko z jakiegoś powodu mi kamień wyskakuje. Jeżeli sobie zrobimy materiał drogi, no to również go możemy rozciągać i gdzieś tam po swojej wiosce sobie bez dodatkowych kosztów porozciągać ją, tak? Wytworzymy sobie tylko jedną sztukę takiego bloku kamiennego, od niego zaczniemy rozciągać i mamy już gotowe. No, motyka ma te swoje możliwości wyrównywania również. Ja tego raczej nie stosowałem. Tutaj mamy R plus prawy, tak? Dostosuj rotację, mamy jakiś obrót. No da się nią też tutaj ten teren jakoś kształtować, ale ja bym to raczej nazwał po prostu wygładzaniem terenu, a nie kształtowaniem. Później taki materiał, który sobie rozciągnęliśmy motyką, możemy również z powrotem zebrać kilofem. No i jeżeli kosztowało nas wcześniej na przykład jeden materiał za wybudowanie tej użyźnionej gleby uprawnej, no to zobaczcie, ile nam się teraz tutaj zwraca, kopiąc ją kilofem. No i tyczy się to i kamienia, i każdego innego materiału, więc można sobie to zastosować na różne sposoby, jakie nam tam materiały będą potrzebne. Ja pierwotnie wytworzyłem sobie tylko 15 tej użyźnionej gleby uprawnej, no a w danej chwili już mam no sporo, a nie zajęło mi to dość długo wykopywanie tego, bo wcześniej przed nagrywaniem filmiku zebrałem sobie niewiele większą powierzchnię niż jest tutaj w ramach testów.
Skoro już jesteśmy przy kilofie, no to kilof, no jak to kilof, służy do wydobywania surowców. Oczywiście można nim kopać, próbować kopać tunele różnego rodzaju i kształtować teren, natomiast zajmuje to długo, zużywa nam się wytrzymałość, ta wytrzymałość musi się zregenerować, sam kilof również się zużywa, trzeba go naprawiać i po dłuższej chwili kopania jakiegoś tam, powiedzmy, że chcielibyśmy sobie wykopać piwnicę, po dłuższej chwili no, nic specjalnego nie wykopaliśmy. Natomiast, jak już wspomniałem, no, kilof służy do wydobywania. Z tego, co zrobiliśmy, zdobyliśmy 109 kamienia. To nie jest też tak, że kilof nie nadaje się do kształtowania totalnie, ponieważ no, jest on przydatny, ale bardziej do drobnych i detalicznych poprawek. Świetnie sprawdzi się też w sytuacji, kiedy potrzebujemy sobie utorować drogę. Na przykład wyobraźcie sobie sytuację, w której wybraliśmy się gdzieś w podróż, na przykład, nie wiem, tam gdzieś do jakiejś pradawnej iglicy. No i żeby nie iść nazbyt daleko dookoła ścieżką, no to stwierdziliście, że powspinacie się po skałkach i zaraz będziecie na miejscu. No, jest to dobre rozwiązanie, ja też tak często robię. No tylko, że jak trafi nam się taka skałka, tutaj weźmiemy sobie na przykład pierwszą lepszą taką, pod którą już podejść nie możemy, a przeszliśmy kawał drogi, no to idealnym sposobem będzie właśnie do tego kilof, żeby sobie taką drogę utorować. Warto jest mieć go w ekwipunku zawsze i zawsze, żeby był wystarczająco naprawiony. Wtedy sobie możemy wykopać po prostu przejście. Jeżeli oczywiście zostało nam tam kawałek do dostania się na szczyt, bo całej drogi nie opłacałoby się tak torować. No ale w ten sposób, proszę bardzo, zaraz się dostaniemy na górę. I jesteśmy. W ten sam sposób można również zastosować sobie materiały wybuchowe do torowania drogi, na przykład właśnie granaty, tylko one działają odrobinę lepiej, bo szybciej nam utorują drogę, ale musimy mieć jednak przestrzeń, żeby sami takim granatem nie oberwać.
Myślę, że jest to warte wspomnienia o tym. Można również sobie próbować kopać za pomocą takich granatów, ale no, jest to dużo droższe niż sposób, który pokażę Ci za chwilę. Jedyne co wychodzi na plus, to nierównomierne kształty takiego wykopaliska. Jeżeli miałoby to być jakieś oczko wodne, przypominające bardziej naturalne, a nie kanciaste i kwadratowe typu basen, to myślę, że warto mieć na uwadze również materiały wybuchowe. Najskuteczniejszym i najlepszym narzędziem do równania pozostaje jednak dalej młot budowlany. Jeżeli chcesz sobie po prostu wyrównać teren, to bierzesz sobie, jak już wcześniej pokazywałem, fundament i budujesz sobie w miejscu, gdzie chcesz równać. Możemy w ten sposób wyrównać naprawdę bardzo duże nierówności. I co najlepsze, fundamenty, które wybudowaliśmy i wyburzymy, materiał za nie całkowicie się nam zwraca. Wszystkie te wyburzone materiały zwróciły mi się surowce za nie. Więc no, zobacz, ile zajęłoby to czasu kilofem, a ile czasu zajmuje ten sposób. Jedyną jakby wadą tej metody jest to, że nie pozyskujemy sobie surowców w ten sposób. Na przykład, no, ile tutaj kamienia byśmy wydobyli kilofem, prawda? No ale jeżeli zakładamy, że naszym głównym celem jest po prostu wyrównanie terenu, no to lepsza metoda chyba nie istnieje. W ten sposób w kilka sekund mamy wyrównany taki obszar. Tutaj, jeżeli zbierzemy sobie tą warstwę trawy, no to zostaje nam również kamień. Nie mamy tej ładnej warstwy, więc również młotem możemy sobie wziąć wtedy już postawić materiał terenu taki, jak nam się podoba. Może to być ziemia z krainy wiosny, może to być z biesiadnej kniei, z gorejących pustkowi, no i z czego sobie tam upodobamy, tak? Jeżeli chcemy sobie zrobić jakąś zagrodę dla zwierzaków czy coś, ziemia z krainy wiosny wygląda tutaj świetnie, naprawdę. Ja sam w zagrodzie dla zwierzaków sobie ją zastosowałem.
Jeżeli to zrobimy równo, to już nie musimy nawet używać tej motyki. Jeżeli nam szkoda materiału, no to tak jak przed chwilą pokazywałem, bierzemy sobie tą motykę i ten materiał rozciągamy, wyrównujemy. No ale o motyce już było, więc do rzeczy. Jeżeli potrzebujesz sobie na przykład wykopać piwnicę w jakimś domku, no to również stosujemy tą samą metodę. Bierzemy sobie takie oto bloki. Teraz akurat go za głęboko postawiłem, ale to nic nie szkodzi. Kopanie piwnicy w ten sposób zajmuje po prostu no, chwilkę dosłownie. Zobaczcie, w momencie na jaką głębokość zszedłem, tak? Tutaj wstawiam sobie kolejny blok. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ok. I teraz już chciałbym... No właśnie, to co warto jest mieć, jeżeli chodzi o kopanie piwnic, tuneli i tak dalej, to wyposażcie się w pochodnie. Tutaj po wejściu kawałek dalej tego światła już jest praktycznie, no nie ma tego światła, więc w pochodnie warto się wyposażyć. Ja już sobie zacznę te boczne wykopywać. Troszkę go źle postawiłem chyba. Powinienem to zrobić chyba w ten sposób. Ok, no wiadomo, że tutaj czym bardziej się postaracie do ustawienia tych fundamentów, tym lepiej wam to wyjdzie, bardziej estetycznie. Później sobie to można też wyrównać. Zobaczcie, tymi dużymi fundamentami chwilę wykopuję tak dużą powierzchnię. No to jest mistrzostwo po prostu, jeżeli chodzi o technikę kopania w tej grze. Zobaczcie, jakiś kurczę, nie wiem, domek hobbita czy inną morię kopiemy w momencie. Wezmę sobie tutaj drugą pochodnię, postawię. Nie jest to poradnik budowlany, no ale wiadomo, coś tutaj na ten temat też powiemy. Możemy sobie wziąć też, jeżeli chcesz wykopać sobie węższe tunele, no to bierzesz sobie po prostu ten węższy fundament, tak? Stawiamy je tutaj. Możemy w ten sposób tunel zrobić.
No i tak dalej, i tak dalej. Później taki tunel możemy sobie fajnie wykończyć. Ja akurat, jak zauważyliście pewnie, mam tego bloku drewna palmowego dość sporo. Zrobiłem go celowo tak dużo. Chodziłem sobie po pustyni, zdobywałem drewno z palmy i wytwarzałem te bloki, ponieważ właśnie planuję sobie zbudować taką oto jaskinię wykończoną tym właśnie drewnem. Myślę, że będzie to wyglądało mega super. Ok, tu troszkę źle postawiłem. No, coś mi tutaj nie pasuje, ale nieważne. No i zobaczcie, bierzemy sobie, jeszcze dostawimy podłogi. No i mamy mega fajną jaskinię zrobioną. Przyciąganie mam wyłączone, coś mi się tu nie chce wybudować. Zrobimy sobie jeszcze schodek z pojedynczych bloków. No i proszę bardzo. Momencik i mamy zrobioną jaskinię. No i zobaczcie, kilka minut później zrobiłem sobie tylko jakiś stół, krzesła, na szybko dobudowałem kominek. No i zobaczcie, jak można fajnie taką podziemną bazę sobie stworzyć. Ok, w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw proszę łapkę w górę, ewentualnie subskrypcję, ponieważ na moim kanale będą się częściej pojawiać różnego rodzaju poradniki z gry Enshrouded, jak i różne serie z różnych gier, więc zapraszam Cię do obserwowania mojego kanału i do zobaczenia na kolejnych filmach.